Witajcie kochani, witam Was serdecznie na kanale Aniusia Ana. Witam Was serdecznie w słoneczną sobotę 4 września, jest godzina 12:45. Czas leci nieubłaganie, niestety mamy już wrzesień, a co za tym idzie? Niedługo będzie jesień, niedługo będzie mniejsza ilość spacerów, mniejsza ilość słoneczka, no już trudno, taki mamy klimat. Ale tak serio, jako że idzie jesień, już czuć tą jesień, to wczoraj będąc w Kauflandzie na zakupach musiałam się zastanowić, bo często mylę Kaufland z Grossem, nie wiem czemu, zupełnie dwa inne sklepy, ale mylę. Zobaczyłam ostatniego pokrzywionego wrzosika. Taki krzywy, no zrobię Wam zdjęcie oczywiście, wrzucę to zdjęcie. Jeszcze tam w doniczce takiej ze sklepu, bo na razie nie zmieniam jeszcze. I jak go zobaczyłam, to musiałam go kupić. Nie wiem ile kosztował, nie wiem, no parę złotych na pewno. Nie mam tutaj paragonu, pewnie już go wyrzuciłam. A może leży w dużym pokoju. W każdym bądź razie to już jest dla mnie oznaka jesieni. Tak, to już jest oznaka jesieni, pomijając fakt, że dostawy w sklepach już mi pokazują, że w sklepie już mi pokazują, że przychodzą znicze. Więc już chyba ta jesień naprawdę coraz bliżej. No i co? Dzisiaj Filipuś, mój kochany, sobie zażyczył, żebyśmy zrobili sobie w sobotę, tak, w sobotę, żebyśmy sobie zrobili piknik na balkonie. A po pikniku, żebyśmy sobie pojechali na rowerach na wycieczkę. No ale poprzestaliśmy na tym, że zrobiliśmy sobie faktycznie piknik na balkonie, kakao, kawa, jakieś tam jedzonko na śniadanko. A do tego jeszcze sobie chwilę pogadaliśmy i doszliśmy do wniosku, że jutro zrobimy wycieczkę rowerową, o której już mówiłam z Krzyśkiem, rozmawiałam z Krzyśkiem w tamtym tygodniu, że jako, że w niedzielę ma być ładna pogoda, to fajnie by było to wykorzystać i żebyśmy się wszyscy gdzieś tam jeszcze przejechali na dłuższą trasę, gdzieś tam może w rejony jakichś lasów czy coś. Możliwe, że uda nam się jeszcze namówić jednego znajomego na wspólną wycieczkę, więc fajnie by było zawsze to tak w grupie raźniej i zawsze to tak inaczej, śmieszniej, weselej. A dzisiaj odpoczywamy. Znaczy no, kto będzie odpoczywał, ten będzie odpoczywał, ponieważ jako że sobota, no to co? Oczywiście pranie wisi już na suszarce jednej za oknem. Drugie pranie wisi na balkonie, oczywiście tak. Sobota, dzień wolny od pracy. A do tego chciałabym, jako że jutro chcemy jechać na tą wycieczkę, to chciałabym zrobić również taki obiadek dziś, żeby móc sobie go tylko jutro szybko podgrzać, tam nie wiem, doobierać ziemniaczki i mamy już gotowo. Więc fajnie by to było, ponieważ no szybciej będzie, tak? Rano sobie tam wstaniemy, jakieś śniadanie zjemy, coś tam się zaczniemy szykować, zbierać torbę, pakować, sobie jeszcze zgryźniemy tam te ziemniaki z mięskiem i sobie pojedziemy. I gdzieś później tylko coś na przekąskę weźmiemy, bądź gdzieś tam pojedziemy, może nie wiem, na lody, może na coś dobrego, nie wiem, zobaczymy. Ale na pewno Was jutro tam zabiorę. Zabiorę ze sobą na jakimś tam, w jakimś tam procencie na pewno chciałabym, żebyście uczestniczyli. Nie wiem jeszcze jak to zrobię, no bo jak będę jechać na rowerze, no to ciężko będzie mi chyba nagrywać.
Ciężko mi będzie nagrywać, no raczej tak nie zrobię. No nie wiem, coś wymyślę. Na pewno coś wymyślę, na pewno jakiś kawałek filmiku Wam dodam gdzieś tam na playlistę podróże małe i duże, bo tam się w sumie niewiele dzieje. Ostatni filmik to jest mój filmik z wakacji właściwie. Aczkolwiek no teraz nigdzie nie byliśmy w sobie w tym czasie, jakoś tak tylko tutaj, tylko gdzieś jeździliśmy, a chciałabym Was zabierać, tak jak już mówiłam, na te nasze wojaże. No i co? I jako że dzisiaj będzie taki właśnie dosyć intensywny dzień, w sensie intensywny, to nie jest intensywność, bo co obiad zrobić, ale nie będę siedziała aż tyle na tyłku. <laughs> Przypuszczalnie jeszcze jedno pranie puszczę, bo to już pewnie na tym słoneczku zdążyło wyschnąć. A jeszcze pół suszarki mam zawalone, pół suszarki, pół kosza na pranie mam zawalone praniem, także zrobiłabym jeszcze to praćko. I chyba tyle. A i w ogóle wczoraj jeszcze, bo w tamtym tygodniu zaczęło się przedszkole. Tak, zaczęło się przedszkole i w sumie takie wczorajsze zakupy były troszeczkę spowodowane tym, że trzeba kupić parę rzeczy do przedszkola, czyli jakieś tam wyprawki typu ręczniczek do rąk, chusteczki higieniczne, mydło w zapasie, mokry papier toaletowy. Dzisiaj albo wczoraj, jak zajrzałam do tej siatki, to skapałam się, że nie kupiliśmy jeszcze serwetek. Ale to w Pepco się kupi, także to nie jest problem. Także to nie jest problem, to się kupi jakieś tam serwetki, bo one są takie dosyć takie wytrzymałe. Wytrzymałe jak wytrzymałe, ale i chłonne, i wytrzymałe, i takie grubsze, a nie takie cienkie, że jak się weźmie, to wyciera się tam nosek czy coś, to zaraz się dziura robi. Także w każdym bądź razie głównym powodem zakupów wczoraj w Kauflandzie była właśnie wyprawka dla Filipa, bo już tydzień młody chodzi do przedszkola. Już jest bardzo zadowolony. Wydaje mi się, że jest chyba zadowolony, bo już nie jest tak, że on chodzi na parter, nie ma tam tej sali na parterze, tylko już ma salę na górze. No a tam były zawsze grupy starszaków, no i on już jest ten starszak. To on już się fajnie, już tam się czuje jako taki starszak, więc też mu troszeczkę inaczej się idzie. Mieliśmy już zebranie w przedszkolu takie informacyjne na temat jakichś tam różnych, co trzeba, co nie trzeba, ile pieniążków na książki, ile tam różnych tam, nie wiem, komitety, nie komitety, ubezpieczenia. Właśnie ubezpieczenie musimy dzisiaj wykupić. No to licho nie śpi. Nigdy nie wiadomo, co się może zadziać. A ubezpieczenie jednak, zwłaszcza u dziecka, niech będzie. Na zdrówko! Właśnie. <laughs> Nie, no to tylko katarek, jakiś tam kawałek psiku, psik. Znaczy co, biorę się, bo już tam prawie 5, prawie 6 minut gadam, także biorę się za te naczynia z rana, jeszcze troszeczkę pozmywam. Bierzemy się za obiadek, a potem się na pewno jeszcze do Was odezwę, myślę, że z balkoniku, żeby jeszcze wykorzystać kawałek fajnej pogody, także do zobaczenia!
Witajcie. Po krótkiej przerwie, w sensie, no może parę godzinek minęło, ale tak informacyjnie chciałabym tak zgłosić, co się dzieje. <laughs> Także mięsko się dusi, ziemniaczki już obrane czekają na to, żeby tam mięsko już było w miarę gotowe. <clears throat> Filip teraz troszeczkę na bajkach, ja w międzyczasie sobie tutaj rządzę w kuchni. A jeszcze w międzyczasie, jak sobie tam obierałam ziemniaczki i tak dalej, to wpadł mi do głowy taki pomysł, żeby spróbować sobie robić takie vlogi dla Was, gdzie będę wplatała haule zakupowe. Ale to już tak mniej więcej gdzieś tam się czasem zadziewało. Gdzieś tam gadałam o Decathlonie, gadałam o Lidlu i tak dalej. A teraz chciałabym gdzieś tam wplatać może troszeczkę też innych z hauli zakupowych, takich z Pepco. Tajemnicą nie jest, że pracuję w Pepco, ale tu nie o to chodzi w najmniejszym wypadku, tylko po prostu chodzi o to, żeby móc Wam pokazać, co tam jest takiego, ale nie takiego, że ja będę Was zabierać do mojej pracy, tylko na tej zasadzie, że będę Wam bardziej pokazywała to, co kupuję, bo kupujemy może nie dużo, może nie mało, jakieś tam trampki dla Filipa do przedszkola, jakieś tam buty, bo nie ukrywajmy, buty za 30 zł, nawet jeżeli je zniszczy, czy nawet wyrośnie za 2-3 miesiące z tych butów, to nie jest aż tak szkoda wyrzucić, bo zniszczone, bądź tam już po prostu za małe. A buty takie z typu z Decathlonu czasem kosztują 100-130 zł, w zależności od pory roku i tak dalej. I od rodzaju w ogóle buta, no to troszeczkę już jest ciężej wyrzucić, więc tym bardziej, że jeszcze jak on jeździ na rowerze, biega, lata na dworze w przedszkolu, niszczy, zwyczajnie niszczy te buty, jak każdy zresztą z nas, jak był dzieckiem, też niszczył buty, tylko nasi rodzice naszych lat, że tak powiem, szkolno-przedszkolnych, po prostu nie mieli większej możliwości, żeby kupować gdzieś tam indziej buty, bądź może taniej. Brali to, co było i trudno trzeba było w tym chodzić. A tutaj faktycznie w Pepco są fajne buty, czapki, klapki, buciki, jakieś tam te, no to faktycznie idzie kupić. I dążąc do sedna sprawy, chciałabym spróbować po prostu robić Wam takie mini haule zakupowe z tego, co się ostatnio kupiło w Pepco. Ale nawet takie drobiazgi, nie wiem, typu jakieś tam z wyprzedaży klapeczki, tak jak dzisiaj chcę Wam pokazać, sandałki czy coś. No nie wiem, tak zwyczajnie, będę gdzieś tam wplatała, nie będą to inaczej. Jeżeli się zdarzy, że kupię gdzieś tam, nie wiem, całą siatę, tak, że dużą reklamówę tych zakupów, że zrobię te zakupy i będzie tego dużo, no to pewnie powstanie osobny haul zakupowy. Aczkolwiek jeżeli będą takie pierdoły, tak jak teraz chcę Wam pokazać zaledwie parę sztuk rzeczy, parę sztuk dosłownie, no to myślę, że to możemy wpleść gdzieś tutaj w film, we vloga, bo naprawdę to będzie pokrótce. Poza tym myślę, że Pepco już jest tak rozsławioną marką, że tak się wyrażę, tak znanym sklepem, że już właściwie wszyscy tam kupują tak naprawdę i drobiazgi od, czy w sumie od żwirku dla kota, po kurcze kubeczki, po szklaneczki, po narzuty na łóżko, tak? Także myślę, że to wszyscy się gdzieś tam coś tam w jakiejś mniejszej, w sumie nawet te literki. A literki też mamy z Pepco. Magnetyczne na lodówkę. Także, a i tu jest jeszcze tablica Dobrego zachowania. I ja mam wrażenie, że ja Wam o tej tablicy z dobrego zachowania mówiłam. Na pewno mówiłam, teraz w sumie dawno jej nie uzupełnialiśmy, bo były wakacje w sumie, ale myślę, że gdzieś tak niedługo będzie można ją na nowo reaktywować, tak, i uzupełniać, żeby mógł mieć jakieś nagrody, bądź może jakieś fajne wyjście, może jakiś basen, może coś. Może go to zmotywuje troszeczkę do gdzieniegdzie na pewnych płaszczyznach poprawienia zachowania. No i jeszcze raz wracając do sedna, tak spróbuję, zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Nie spodziewajcie się, że to będzie co vlog, że coś tam kupiłam, chyba że to będzie jakaś drobnica typu, nie wiem, długopisy. Albo po prostu pozbieram gdzieś to tak z całego miesiąca albo z tygodnia, w zależności od ilości, jak to się mówi, więc też nie spodziewajmy się nie wiadomo jakich rzeczy, bo muszę przyznać, że pracując w Pepco już tam od kilku ładnych lat, to tak gdzieś tam Filipa słychać, bo ogląda bajki. Pracując w Pepco od już kilku ładnych lat, to po prostu ten towar, ten asortyment, mam wrażenie, przynajmniej w niektórych przypadkach bardzo się poprawił, bardzo polepszyła się jakość. I myślę, że warto jest kupować, ponieważ naprawdę jak młody się urodził, to od malutkiego, ma już 5 lat skończone, to od malutkiego ma tam rzeczy kupowane i nigdy nie miałam sytuacji, żeby coś się zadziało z tą jego odzieżą. Oprócz tego, że były dziury bądź wyrósł, bo dziury, no bo wiadomo, w przedszkolu wykładzina czy coś tam się zadziało, bądź przewrócił się zwyczajnie, zrobiła się dziura na kolanie, bądź się przetarło z zabawy, także tylko i wyłącznie dlatego zmieniamy jego ubrania, bo wyrósł, bądź się zniszczyły, ale nie z prania, nie z tego, że towar jakościowy jest do bani, tylko zwyczajnie z przyczyn mechanicznych. <laughs> No i tak samo w sumie z butami, tak samo jest, jeżeli chodzi o Filipcia, jeżeli o rzeczy dla Filipcia chodzi. No nic, dobra, nie będę przedłużała, znowu 5-6 minut zaraz będzie. Dokończę zaraz obiadek, włączę już ziemniaczki, niech się gotują. Sprawdzę, obadam sytuację, o której tam Krzysiek mniej więcej będzie wracał. I co? I chyba się trochę polenimy. Aha, no i zaraz Wam jeszcze kliknę, albo już jeszcze po obiedzie zobaczę. Już po obiedzie znaczy się, albo jeszcze przed obiadem zobaczę, jak tam sytuacja się miewa. Kliknę Wam tego haula zakupowego. To naprawdę będzie kilka rzeczy, chyba że jeszcze coś znajdę, że coś tam jeszcze było, no to dodam, nie powiem, dodam. Także do zobaczenia na kawałku haulu. Cześć kochani, przychodzę do Was już z mini haulem zakupowym. Klęczę teraz przed Wami, a to dlatego, że nie umiałam się tutaj jakoś ustawić. Siedzicie, mam nadzieję, wygodnie na krzesełku. Potrzeba matką wynalazków. <clears throat> Musiałam użyć lampy, żeby Was tutaj jakoś ustawić. Gadam do Was z przedpokoju, bo mam wrażenie, że na tą chwilę przynajmniej w przedpokoju mamy najlepsze światło. A chciałabym, żeby było widać i właśnie chyba mi się nawet udało to osiągnąć, ponieważ ten sweterek ma piękny kolor. On jest po prostu przepiękny, przemiły, przeciepły, bo już mi jest gorąco wręcz. Mam nadzieję, że szybko mi pójdzie, bo jest bardzo ciepły. Ale to dobrze, bo idzie jesień przecież, nie? No i ten sweterek, żeby się nie chwalić, ale faktycznie nie wygląda. Jeszcze aż sprawdziłam. Może znajdę metkę od razu. O, jeszcze metek nie odcięłam. I ma... Gdzie to jest?
Ma na sobie naszyte na każdej metce eseczkę. Także jeszcze wchodzę w eskę. Nie ma takiej tragedii. Sweterek był za 3 dychy? No za 4 dychy, także sporo niestety, ale naprawdę jest cudowny. Jest cudowny na jesienne dni, popołudnia, na jesienny jakiś spacerek, jakiś kawałek kurtki tylko na to i mam wrażenie, że będzie super. Przede wszystkim jest miękki, ciepły i eska. Do tego wzięłam sobie jeszcze, pokażę Wam może, jak on się prezentuje. Jest taki. Naprawdę widać, że to jest eseczka. Nie wiem, mam wrażenie, że jak tak rozłożę ręce, to tak nie za bardzo mam jak, ale jak rozłożę ręce, to mam wrażenie, że to jest jakby M-ka. Ale dobra, humor poprawiony. Do tego wzięłam sobie również taki oto piękny spodnie. Takie piękne. Jeszcze metek nie podrywałam oczywiście. Tutaj też. <laughs> Jeszcze jest metka. Spodnie, jako że mam brzuszek, no każdy ma brzuch, ale ja mam akurat jeszcze taki niewyćwiczony, może się kiedyś w końcu wezmę za to. Mają wysoki stan, co jest rewelacyjne. Zameczek, kieszonki przód, kieszonki tył. Oj, także to jest akurat fajne. Bardzo mi się to podoba i mają rozcięcia. Mają rozcięcia, gdzie nawet jak kucam, to jeszcze słyszę, że coś gdzieś tam pracuje, ale są takie, że nie wygląda to, że te spodnie są jakieś poniszczone. Niby to jest modne, ja zawsze podchodziłam do tego sceptycznie, ale najlepsze jest to, że te spodnie są takie niby jeansowe, ale nadal elastyczne. Także to mi się bardzo podoba. I spodenki kosztowały, żeby Was nie skłamać, szukam metki, 50 zł i jest to rozmiar 40. Jest to rozmiar 40, ale jak tak przełożyłam do siebie rozmiar 36, 38, no to stwierdziłam, że to jest na dużo, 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 dużo szczuplejsze osoby, ale zgodnie z koleżankami stwierdziłyśmy, że jest ewidentnie rozmiarówka zaniżona. Czyli jak jest 40, no to myślę, że to tak wychodzi dla osoby taki 38. Nie chwaląc się, no taka prawda, mam wrażenie, że jednak nie mam tej 40, chociaż po brzuszku sądząc, to czasem się zdarzy, że niestety 40. Ale 38 myślę, że spokojnie. Można brać 40 za 38. Tak w podpowiedzi, jakby ktoś chciał kupić. Są fajne, są takie elastyczne i są wygodne. To są takie dwie ostatnie rzeczy, już takie jesienne troszeczkę. Znowu do Was tak sobie klęknę. No, a tu już mamy z letnich rzeczy, ponieważ wiadomo, są wyprzedaże. Kupiłam młodemu drugą parę takich klapeczek po domu, na balkon czy coś. Po pierwsze zjadł kot. Tak, zwyczajnie sobie wziął i pogryzł kot. Drugie wzięłam mu jeszcze takie sandałkowe. Oczywiście miniony. Jedna z najulubieńszych. One kosztowały 3-4 zł jakoś takoś. Jeszcze w tych jeszcze nie chodził, bo naklejki są. Tu jeszcze oczywiście mamy co? Drugie takie. Spidermany, bo to jest taki mały miłośnik Spidermana. I ostatnio <clears throat> W sumie odkryłam, wiele lat już to jest w asortymencie, ale odkryłam takie oto kulki do kąpieli. Kulki, jak to się nazywa? Musująca kula do kąpieli. Jest ona za chyba 3 zł. Tak, także ani nie mało, ani nie dużo, bo za 3 zł idzie jakiś tam tani żel do kąpieli kupić, no ale to taki bardzo tani, mało wydajny pewnie. Ale te kulki robią frajdę, bo ostatnio mu też je dałam do kąpieli. I zwyczajnie po prostu co, zafarbowały wodę, gdzieś tam sobie tam wypuszczały sobie te bąbelki i tak dalej, taka lekko musująca, no frajdę dla dzieciaka, a niech ma. Także tyle, jeżeli chodzi o pepkowe rzeczy w tym ostatnim czasie. Przypuszczalnie rzecz biorąc było coś jeszcze, były jakieś pewnie inne rzeczy, no ale co Wam będę pokazywać? Żwirek dla kota? Także nie będę Wam raczej takich rzeczy pokazywać. Były pewnie jakieś tam standardowe rzeczy, takie, które kupujemy średnio przynajmniej raz w miesiącu, czyli jakieś bielizna, skarpetki, majtki i takie rzeczy. Staniki dla mnie, tak? Także myślę, że to są takie standardowe rzeczy, których no nie wiem, czy będę Wam <laughs> pokazywać, bo to jednak jest bielizna. Aczkolwiek bardzo fajne są te paki, myślę, że może czasem Wam będę pokazywać te wielopaki tak naprawdę, bo to jest akurat bardzo fajne, bardzo tanie. I czasem bardzo fajne wzory są, także okej, no to tyle. Jeżeli chodzi o haul, idę odcedzić ziemniaki i idziemy jeść obiad. Do zobaczenia potem. Cześć kochani, przychodzę z szybkim takim zakończeniem dnia. Jest godzina 19:19 i co? I późno przychodzę. Późno przychodzę z tego powodu, że po obiedzie zamiast odpoczywać, znaczy Filip chwilę odpoczął, pooglądał tam sobie jakąś tam baję, to wymyśliłam, że obetnę Filipowi włosy. No i jak pomyślałam, pooglądałam parę filmików na YouTubie i coś tam sobie wymyśliłam na tej jego głowie, bo jak zawsze ma na jedną długość, tak dzisiaj no wszystkie włosy w jednej długości, to dzisiaj wymyśliłam, że dotąd ma krótkie, tutaj ma króciutkie, gdzieś tam chyba na 5 milimetrów, a tutaj u góry zostawiłam mu mniej więcej takie, jakie miał. I kurczę, naprawdę było ciężko z tego względu, że no ciężko jest utrzymać tą linię, żeby ona była prosta, żeby to jakoś wyglądało, żeby miał co ręce i nogi. Tak więc teraz się Filip kąpie, jak się wykąpie, to na pewno mu jeszcze zobaczę tą głowę, że tak powiem, jak to wygląda, jak to wyszło, tak na świeżo. No i jeszcze poproszę dzisiaj, może już nie, ale jutro Krzyśka, żeby też spojrzał, jak to tam wygląda i w razie czego będziemy poprawki robić. A w najgorszym wypadku zrobimy mu całą głowę na 5 milimetrów i będzie po problemie. <laughs> Będzie po problemie. Starałam się na pewno. Filip też bardzo się starał. Obiecałam mu, że jak będzie grzeczny, to włączę mu jeszcze wieczorem bajkę. No i dotrzymać słowa muszę, także dlatego już taka szybka kąpiel. Mam nadzieję, że te parę minutek wytrzyma i w sumie już się myje. Mówi, że się już myje. A więc zobaczymy, jak mu pójdzie. I co? I w sumie tak naprawdę to musiałam się aż przebrać, bo miałam tyle włosków na sobie. Drobnych z tych jego włosków drobnych z jego włosków, tak. Włosków drobnych z jego głowy. I co? I w sumie tak naprawdę Sprawdzę, czy się tam dobrze wykąpciał, przebierze się w piżamę, zrobię jakąś kolację i będziemy oglądać bajki tak naprawdę. I chyba zrobię mu taki dzień, że ile chce tak naprawdę. A niech ma trochę tych bajek, jest weekend, więc niech ma. A tym samym jak dzisiaj troszeczkę dłużej posiedzi, to jutro trochę dłużej pośpi może. Więc da nam też jutro pospać może, pozbieramy się i wyruszymy w wyprawę rowerową, mam nadzieję. Pogoda będzie taka, jak mówili. Mówiłam. Mówiłam, że zrobię pranie. Tak, zrobiłam jeszcze jedno pranie, włączyłam jasne pranie. Jeszcze kilka rzeczy do prania tam zostało, ale to są takie rzeczy, które się tam rzadko pierze, jakaś bluza, jakieś coś, także standard. I co? I będziemy zakończyć na dzisiejszy dzień. Mam nadzieję, że bez problemów dzisiaj wrzucę ten filmik, że pójdzie mi gładko i łatwo, także postaram się, żeby dziś był ten vlog w sobotę, także mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj będzie. Jak nie, no to będę jutro pisała, że zapraszam na filmik. Także żegnam się z Wami już teraz. Życzę Wam spokojnego tygodnia, spokojnego końca tygodnia, właściwie tak naprawdę, spokojnego weekendu, reszty weekendu. Udanej, pięknej niedzieli przede wszystkim Wam życzę. Jak gdzieś wyruszacie w jakieś wyprawy czy coś, to wracajcie spokojnie, wracajcie cali i zdrowi. I słyszymy się w przyszłym tygodniu w następnym vlogu. Trzymajcie się, pa!